Cieszę się, że już drugi raz mogę włączyć się do tej wspaniałej akcji, w której staramy się wszyscy razem pomagać tym, którzy tej pomocy od nas najbardziej potrzebują. Cieszę się, że robię to po raz drugi razem z całą rodziną, bo z żoną i z trójką naszych dzieci zrobiliśmy zakupy w papierniku, kupiliśmy to, co jest niezbędne dla małego ucznia i to, co myślę, jest często jego marzeniem, a coś, co jest poza zasięgiem możliwości finansowych jego rodziców. Więc są wspaniałe kredki, są flamasty, są kolorowe papiery, są zeszyty, jest też dzienniczek ucznia, jest też kubeczek na napój, są wszystkie te rzeczy, które powinny być. Cieszę się, że mogliśmy wesprzeć raz jeszcze tą akcję i kogoś, kto będzie potrzebował. Nie wiem, czy to będzie mały Jasia, może mała Ania, a może ktoś jeszcze inny, o kim ja nawet nie wiem, a może ten ktoś nawet nie wie, że taki plecak będzie na niego za kilka dni czekał. Pomagajmy razem tym, którzy potrzebują, pomagajmy i dawajmy siebie i od siebie to, co mamy najlepsze, bo myślę sobie, że mm, miarą tego, co my tu na ziemi robimy, jest to, co robimy dla innych. Koniec, kropka. Wszystkiego dobrego. Finał akcji dwudziestego ósmego sierpnia. Spotkajmy się wszyscy w Lublinie na placu teatralnym. Kto może, niech przyjedzie. Kto nie będzie mógł przyjechać, niech zobaczy to, co pokaże telewizja. Mam nadzieję, że pokaże sporo. Do zobaczenia.